Cześć! W tym odcinku poznacie kamerę Mi 360 stopni Home Security Camera 2K Pro od Xiaomi. Zaczynamy! Słowem wstępu. Ostatnio na moim bloku pojawiła się kartka ostrzegająca o włamaniach do mieszkań, a że miałem wyjeżdżać na urlop, to stwierdziłem, że może zrobię test takiej kamery, która ma ochronić moje mieszkanie przed włamywaczami. Jakie są moje przemyślenia na jej temat, czy warto ją kupić? O tym już za chwilę, ale zaczynamy najpierw od jej specyfikacji. Rozdzielczość w tej kamerze to 2K albo 360p. Przesłona wynosi 1,4, jest tryb nocny z podświetleniem za pomocą podczerwieni, ma dwa mikrofony z redukcją szumów, dwukierunkową komunikację, obrót kamery wynosi 360 stopni w poziomie, natomiast w pionie to 118 stopni, a w jednym momencie obszar rejestrowany wynosi 110 stopni. Poza tym mamy dwuzakresowe Wi-Fi, obsługę przez aplikację Mi Home i jest też obsługa pamięci microSD do 32 GB. Najpierw porozmawiamy sobie o zawartości pudełka. To, co znajdziecie w pudełku, to oczywiście oprócz kamery i całej papierologii, też jest taki fajny uchwyt na sufit, więc możemy ją sobie przyczepić do sufitu, tylko że trzeba pamiętać, że ona musi mieć jakieś podłączenie do prądu. Oprócz tego jest jeszcze ładowarka z około 3-metrowym kablem. Co ciekawe, Xiaomi na początku na swoim sklepie internetowym pisało, że w zestawie nie ma kabla z ładowarką, a okazuje się, że jest w pudełku, więc to miła niespodzianka, już poprawili ten błąd na swojej stronie, więc mamy 5-watową ładowarkę z około 3-metrowym kablem. Co do wyglądu samej kamery, to wygląda bardzo ładnie i wpasuje się w zasadzie w każde wnętrze. U mnie się bardzo dobrze wpasowało, bo mam ogólnie dużo sprzętów domowych od Xiaomi. Obudowa wykonana jest z plastiku, posiada dwa mikrofony, oczywiście główną kamerę, slot na karty microSD, wejście na złącze micro USB i mała taka dziurka, która nam służy do resetu kamery. I w zasadzie to wszystko. To jest bardzo prosta budowa. Kamera wygląda bardzo ładnie. Idziemy dalej. Kamerą sterujemy za pomocą aplikacji Mi Home. Jest tutaj obok moich innych urządzeń, jakie mam w mieszkaniu. Od razu jak się wchodzi do tej aplikacji, fajne jest to, że mamy od razu podgląd tego, co widzi po prostu kamera. Ale jak przejdziemy sobie do kamery, to pierwsze, co oczywiście widzicie, oprócz tego, że no widać mnie, to mamy na przykład przycisk, który właśnie służy do tej dwukierunkowej komunikacji. Możemy też sobie zrobić zdjęcie. Nie zrobiło się. Mamy foto, które możemy sobie podejrzeć. Jest beznadziejne, więc je usuwam. Znaczy zdjęcia <laughs> robi dobre, ale ja wyszedłem strasznie. Ok, możemy też włączyć nagrywanie akurat tego fragmentu, który widzi kamera.
Tylko pamiętajcie o tym, że jeżeli chcecie włączyć nagrywanie i żeby na przykład nagrał się cały dzień, to lepiej jednak mieć tą kartę microSD do 32, chociaż 64 GB też obsłuży, bo inaczej powstają tylko takie krótsze nagrania i one odkładają się w chmurze i też zapisują się na waszym telefonie. To, co dalej jeszcze mamy, to oczywiście pilocik, który jest spoko, ponieważ możemy sobie sami przesuwać naszą kamerę, żeby wybrać fragment mieszkania, który na przykład ma być ogrywany. Jak dotkniemy sobie tutaj wyświetlany obraz, to jeszcze mamy funkcję na przykład zamknięcia przesłony, czyli kamerka się opuści w dół, jeżeli na przykład chcemy zachować jakąś prywatność, bo zaprosiliśmy kogoś specjalnego do naszego mieszkania. Jeszcze możemy sobie podsłuchiwać rozmowy naszych domowników za pomocą właśnie tej komunikacji dwukierunkowej, tylko że oni nas nie będą słyszeć, a my wszystko usłyszymy. Jest też opcja wyboru właśnie automatycznego, albo 360p, albo 2K i tu chodzi o rozdzielczość nagrywanego obrazu. I ostatni element to po prostu możemy rozszerzyć sobie podgląd z kamery na cały ekran i też możemy sobie przybliżyć, jeżeli chcemy wszystko lepiej, dokładniej zobaczyć. W górnym prawym rogu mamy trzy kropeczki, które jak klikniemy, to mamy dodatkowe funkcje ustawienia sztucznej inteligencji, automatyzacja, czyli na przykład, że kamera ma rejestrować tylko w nocy nasze poczynania albo poczynania złodziei, ustawienia ogólne. Natomiast to, co najbardziej nas powinno interesować, to konfiguracja asystenta inwigilacji domu. To, co było najważniejsze, kiedy wyjechałem na urlop, to to, żeby kamera pilnowała mojego mieszkania. I to działa w dwóch trybach. Inwigilacja może mieć ustawioną wysoką albo niską czułość i w zasadzie niewiele to zmieni. Kamera wychwytuje nawet najmniejszy ruch, nawet jeżeli jest ustawiona niska czułość sensorów. I to jest problematyczne, a to dlatego, że śpicie sobie na swoim jachcie i od 3:00 w nocy macie co chwila alerty, że wykryto ruch, wykryto ruch. Okej, budzicie się, patrzycie na telefon, przeleciała muszka przed kamerą. Albo po prostu zaczyna się dzień, więc światło w pokoju się przesuwa i już dla kamery to jest zagrożenie. I to działało w zasadzie w każdym trybie, czy to była wysoka czułość, czy niska. Podobno ta kamera, przynajmniej według producenta, posiada sztuczną inteligencję, więc jest w stanie rozpoznać, że okej, do mieszkania włamał się człowiek, więc powinna na przykład omijać waszego kota i psa. I jak to działa? Nie działa, bo nawet na niskiej czułości, gdzie powinien być wykrywany tylko duży ruch człowieka, no mój pies był uznany za zagrożenie, chociaż może to chodzi o to, że kamera jest zazdrosna o Lexi. Więc jeżeli chodzi o inwigilację, no nie byłem do końca zadowolony. Nawet w Wiedźminie 3 jest taka scenka, że Geralt spotyka w krainie baśni chłopca, który wywoływał <laughs> wilki z lasu.
Spokojnie. Już po wszystkim.
Wcale nie! Tam jest jeszcze jeden wilk! Za tobą!
Nie przejmuj się, on zawsze kłamie.
A, To ten chłopiec, który ciągle krzyczał, że idą wilki, aż ludzie przestali mu wierzyć.
I o co chodzi? Po prostu ta kamera, często nas informując, że wykryła ruch, spowoduje, że stracimy czujność, bo nie będzie nam się chciało w nocy sprawdzać, albo nawet za dnia o co chodzi, bo pomyślimy, ok, wpadł do mieszkania snop światła, albo przeleciała muszka, albo kawałek, jakiś tam pyłek przed kamerą i już jest wielki alarm. To obniża czujność i to nie działa fajnie. W trybie inwigilacji mamy jeszcze tryb niani, która będzie, znaczy to my będziemy wtedy tą nianią, ale kamera na przykład może obserwować nasze zwierzątka albo dziecko, więc od razu możemy sobie sprawdzić, co ono robi i też za pomocą komunikacji dwukierunkowej powiedzieć dzieciakom, żeby nie podpalały mieszkania. Ale w tym trybie kamera też wykrywa podobno płacz dziecka i zobaczmy, jak to zadziała. Ja uruchomię teraz tą funkcję. I teraz na YouTube'a wejdziemy, bo nie mam <laughs> dziecka tutaj, ja też nie zamierzam jakiegoś porywać z ulicy. Odpalimy sobie płacz dziecka i zobaczymy, czy kamera mnie poinformuje o tym, że dziecko płacze. Mam akurat filmik 30 minut denerwującego <laughs> dźwięku płaczu dziecka. Nie wiem, kto tak nazywa filmik, a nie kto w ogóle wrzuca takie filmiki <laughs> swojego płaczącego dzieciaka na YouTube'a. Dobra, odpalamy.
Oglądaj filmy bez reklam. Rozpocznij bezpłatny
Podróże na miarę czasu? Ubezpiecz się i odkrywaj świat.
Dobra, ktoś musiał być strasznym <laughs> sadystą, żeby tak nagrywać dzieciaka. Ale co? Kamera milczy. Może trzeba mieć chińskie dziecko, żeby kamera rozpoznała płacz dziecka. To nie działa. Dobrze, ta kamera ma dwukierunkową komunikację, czyli po prostu z naszego smartfona możemy przez kamerę rozmawiać na przykład z naszymi innymi domownikami. Jak to działa?
Słyszę cię, widzę cię, co tam robisz? Subskrybuj Bart Checka, no dawaj, nie bój się, subskrybuj.
<laughs> Fajnie słychać, co?
No, całkiem spoko.
Jest takie lekkie jednosekundowe opóźnienie, ale nieźle to działa, fajne. Teraz zajmiemy się kwestią samej jakości nagrywania, bo jest nagrywanie w 2K i najbardziej właśnie polecam je używać. I o co chodzi? Obraz jest super, jest super szczegółowy, świetne są kolory. Jeżeli ktoś zapyta, hej, ale nie wystarczy mi kamera 1080p, czyli z Full HD. No w zasadzie nie, bo lepiej mieć większą rozdzielczość, bo jeżeli nagracie na przykład włamywacza, no to łatwiej będzie rozpoznać na obrazie jego twarz, aby go potem znaleźć i biczować na rynku miasta. Więc co do jakości obrazu, za dnia super, naprawdę, tutaj nie ma totalnie na co narzekać, natomiast w nocy jest też fantastycznie, ponieważ mamy podczerwień, więc w zasadzie nasza kamera zamienia się w taki noktowizor i jak widzicie zapewne na ekranach jest bardzo duża szczegółowość obrazu i naprawdę będzie łatwo rozpoznać ewentualnego włamywacza. Chyba że ma kominiarkę. Dobra, to teraz podsumowanie tej kamerki i postaram się, żeby było krótkie. Kamerka ładna, jakość wykonania na plus. Bardzo prosta obsługa. Obsługa za pomocą aplikacji, która też jest banalnie prosta i dziecinna.
Asystent inwigilacji słaby, ponieważ wykrywa praktycznie każdy ruch i to niezależnie od ustawionej czułości sensora. Komunikacja dwukierunkowa działa bardzo fajnie, jest to bardzo przydatne. Sama kamera też jest fajna do na przykład podglądania swoich zwierząt i dzieci bez włączonego asystenta inwigilacji, tylko po prostu, żeby zobaczyć, co się dzieje w mieszkaniu, to też jest duży plus tej kamery. Cena poniżej 260 zł to nie jest chyba dużo, a jednak daje nam jakieś większe poczucie bezpieczeństwa. Czy to jest dobry zakup? Nie do końca. Tu jest sporo kompromisów i musicie sami sobie odpowiedzieć na pytanie, czy potrzebujecie sprzętu po prostu do takiej bardzo podstawowej ochrony mieszkania i do podglądania swoich lokatorów albo rodziny czy zwierząt, czy wolicie zainwestować w jakieś takie lepsze systemy bezpieczeństwa, bo jak wiecie, inwigilacja super nie działa, bo jest trochę męcząca, tryb niani nie działa. Ogólnie myślę, że warto ją kupić, żeby mieć podstawowe zabezpieczenie swojego mieszkania. I to by było tyle na dziś. A teraz lajkujcie, subskrybujcie i dajcie mi znać w komentarzu, czy wy korzystacie z jakichś systemów monitoringu i ochrony mieszkania i może jesteście w stanie polecić jakiś sprzęt w dobrej cenie, a ja postaram się zrobić w przyszłości jego recenzję. Widzimy się już za tydzień. Cześć!